Siemanko, z tej strony dziewiętnaście Kruszyna osiemdziesiąt trzy. Dzisiaj dostałem info, że jutro będą u mnie boksy Prizma piłkarskie. Także jutro sobie y, y, otworzymy parę saszetek. A dzisiaj do mnie przyszedł o taki boks, też Prizma, ale koszykarski. Jest on z sezonu y, trzynaście czternaście. Boks zawiera dwadzieścia paczek, dwadzieścia saszetek, po sześć kart w paczce. Specyfikacja boksa jest taka, że są na pewno tam dwie karty z autografem yy, i możliwe, że koszulka, ale to tam już nie, to już nie wiadomo, czy na sto procent. Także dzisiaj sobie może otworzymy cztery, cztery, pięć saszetek. Otwieramy boksa. No, mam nadzieję trafić coś fajnego. Jak to się go otwiera? Tutaj. Tu o. Tak wygląda w środku. Może sobie ciągnę pierwszą. Którąś tam z kolei. Tu drugą. To jest trzy, cztery i pięć. O. Reszta jest tu stoi, a tutaj będziemy otwierać. No co pierwsze idzie pierwsze, zobaczymy, co będzie w pierwszej. No karty są tak samo jak Prizma, są sztywne. Yy, strasznie sztywne. Z tyłu wiadomo informacja o zawodniku, o zdobytych punktach, zbiórkach i tak dalej. Urodziny. A to urodzina. No. Dion Waiters. Dirk Nowitzki to chyba bardziej znany. Rudy Gay. <laughs> Rudy Gay. Zobaczcie. Marion. Tu jest Rookie. Isaac Kon... No to spada. Isaac... O, to może zamkniemy, żeby nie przeszkadzało. I, Isaac Kanan. No tu jest jakaś... O, tu jest Kareem Abdul-Jabbar, to jest chodząca, no jeszcze żyjąca legenda. On zdobył najwięcej, najwięcej do tej pory koszy, bramek, czy jak to nazwać, no. I tu rookie Ben McLemore. Następna.
Chris Paul, J J Redick. Tu mamy, nie przeczytam nazwiska, Nicolas Batum, Havlicek, jakiś, jakaś to chyba legenda, rookie Solomon Hill i rookie Anthony Bennett. No na razie jest słabo. Ani Jefferson, Carmelo Anthony, Ricky Rubio, Shaquille O'Neal, to chyba każdy go zna, rookie Alex Len, Rooney Brevier i rookie Clan Rice Junior No cóż, żeby nie było tej pierwszej, pierwszej serii, nie było autografu. DeAndre Jordan, Eric Maynor, Carlos Delfino, Clyde Drexler, sorry, Giannis Ante, coś tam, coś tam. O, tu coś jest. Tu jest chyba autograf. Solomon Hill i jest autograf. David West. Fajnie. Chociaż nie znam gościa. To jest naklejka? Tak, naklejka to jak samo jak, jak piłkarskich. Może tylko tu postawimy, będzie, będzie widoczne? Będzie. Już troszkę. I ostatnia saszetka na dzisiaj. Joakim Noah. No, zoomujesz się, czy się nie zoomujesz? O. Ty Gibson.
Stephen Curry, George Hill, Rookie Carrick Felix, Francisco Garcia i Nerlens Noel, rookie. No, na pięć saszetek tyle widzicie bazówek, można powiedzieć, i tu jeden, jedna karta z autografem. W opisie wam, po, wam podam, oj, w opisie wam podam y, link do sklepu, gdzie kupiłem boksa Prizma. Y, znajdziecie tam też inne różne fajne y, boksy, y, starsze i te, i te, i te, y, i te, naj, i te najnowsze. Także pozdrawiam was, do jutra, hej!